Płaszcz, który spadł. Nauczanie domowe. piętnastego czerwca. Druga Księga Królewska, rozdział drugi, wersety pierwszy oraz od szóstego do czternastego. Kiedy Pan miał wśród wichru unieść Eliasza do nieba, Eliasz szedł z Elizeuszem z Gilgal. Wtedy rzekł Eliasz do niego: zostań proszę tutaj, bo Pan posłał mnie aż do Jordanu. Elizeusz zaś odpowiedział: na życie Pana i na twoje życie nie opuszczę cię. I szli dalej razem. A pięćdziesięciu spośród synów prorockich poszło i stanęło sprzeciwka w oddali, podczas gdy oni obydwaj przystanęli nad Jordanem. Wtedy Eliasz zdjął swój płaszcz, zwinął go i uderzył w wody, tak iż się rozdzieliły w obydwie strony. A oni we dwóch przeszli po suchym łożysku. Kiedy zaś przeszli, Eliasz rzekł do Elizeusza: żądaj, co mam ci uczynić, zanim wzięty będę od ciebie. Elizeusz zaś powiedział: niechby, proszę, dwie części twego ducha przeszły na mnie. On zaś odrzekł: trudnej rzeczy zażądałeś. Jeżeli mnie ujrzysz, jak wzięty będę od ciebie, spełni się twoje życzenie. Jeśli zaś nie ujrzysz, nie spełni się. Podczas gdy oni szli i rozmawiali, oto zjawił się wóz ognisty wraz z rumakami ognistymi i rozdzielił obydwóch. A Eliasz wśród wichru wstąpił do nieba. Elizeusz zaś patrzył i wołał: Ojcze mój, ojcze mój, rydwanie Izraela i jego jeźdźcze. I już go więcej nie ujrzał. Ująwszy następnie swoje szaty, Elizeusz rozdarł je na dwie części i podniósł płaszcz Eliasza, który spadł od niego z góry. Wrócił i stanął nad brzegiem Jordanu i wziął płaszcz Eliasza, który spadł od niego z góry, i uderzył w wody. Wtedy rzekł: gdzie jest Pan, Bóg Eliasza? I uderzył w wody, a one rozdzieliły się na obydwie strony. Elizeusz zaś przeszedł środkiem. Jak widzimy, Elizeusz uczy się u Eliasza. Zdobywa praktykę bycia prorokiem, ale prorokiem nie wyuczonym, prorokiem powołanym, który jednak musi zdobywać doświadczenie, musi przyjmować pewien styl, sposób funkcjonowania, działania, pewną mentalność. Eliasz uczy również Elizeusza tego, że musi on odejść. On jako poprzednik przestanie działać na ziemi. Elizeusz zostanie sam.
Ta prawda o odejściu starszego pokolenia również musi być przekazana i przyjęta przez tych, którzy są adeptami posługi proroczej. Zauważmy, że to uczenie zawiera bardzo ważne elementy towarzyszenia i przyglądania się życiu oraz, jak tu widzimy, odejściu z tego świata. Jest tu element naśladowania. Elizeusz, tak jak Eliasz, uderza płaszczem w wody Jordanu. I w końcu Elizeusz chce, aby dwie części ducha przeszły od Eliasza do niego. I tutaj widzimy, nie wszystko jest takie zero-jedynkowe. Eliasz uczy, że jest to wola Boga. Jeżeli Elizeusz zobaczy odchodzącego Eliasza, otrzyma to. Jeżeli nie, będzie inaczej. To Bóg wybiera sposób i styl. I widzimy, że przychyla się do prośby Elizeusza. Dwie trzecie duchowości Eliasza jest przyjęte przez Elizeusza. Natomiast sam płaszcz jest symbolem domu, a zatem wychowania, wartości, stylu życia. Ten płaszcz jest właśnie tym symbolem otrzymania przez Elizeusza tych dwóch części duchowości. Jedną trzecią musi wypracować sam. Więc każdy z nas powinien sobie zadać to pytanie i to jest twoje zadanie. Kto jest dla ciebie Eliaszem? Tym poprzednikiem, który ciebie uczy. I po drugie, co przejmujesz od swoich poprzedników? Co jest tym bogactwem, wartością, tym płaszczem, który spadł dla ciebie, jest podarunkiem dla ciebie z nieba? Bo Bóg ci dał takich właśnie, którzy poprzedzają cię, którzy cię czegoś uczą. A jeżeli nie ma takiego kogoś, powinieneś odnaleźć kogoś, kto pozwoli ci rozwijać się i od kogo otrzymasz dom, płaszcz, styl życia, dwie części duchowości. Niech ci w tym procesie naśladowania i przyjmowania błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.